Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem, czy to internet tak zadziałał, czy, czy tak się zgraliście, bo Damian, Asia i Gosia w tym samym czasie mi wyskoczył <laughs> wasz komentarz. Dzień dobry. Cześć. Jak się macie dzisiaj? Hej, hej. Jak wasze nastroje? Jak duch świąt, świąteczny? <clears throat> Duch świąt? Pewnie przygotowania w większości domów pełną parą. U mnie też, ja niestety dzisiaj muszę być w pracy. Właśnie jestem w drodze z jednej pracy do, do drugiej, ale damy radę. Dobrze, dobrze. Fajnie. Cieszę się, że mogę się z wami spotkać. Sonia pisze, że kocha przygotowania do świąt. To też może być e, wspaniały czas. Może być fajnym czasem, tak? <laughs> Dobrze. E, ja jeszcze bardziej myślami jestem e, w pracy, w tym, co muszę właśnie jeszcze zrobić, co jeszcze dokończyć e, i, i tak dalej. Ale mam nadzieję, że już, tak myślę, że już jutro, albo dzisiaj wieczorem dołączę do mojej żony, do mojej Kasi, żeby trochę pomóc. I dzisiaj nachodzi mnie taka refleksja, że właśnie zbliża się, zbliża się czas świąteczny. Cześć, cześć, cześć Jarek. Dzień dobry Monika. Cześć Mariusz, Mariusz, ho, ho, ho. <laughs> Ktoś to chyba będzie za Mikołaja robił. Zbliża się właśnie ten czas świąteczny, zbliża się ten czas składania sobie życzeń, sobie nawzajem.
Ja muszę wam powiedzieć szczerze, że nie lubię składać życzeń, w sensie jest to dla mnie takie trochę trudne i nienaturalne. Nie lubię za bardzo, jak ktoś mi składa życzenia i ja nie lubię i chyba nie umiem za bardzo składać życzenia komuś. Ale um, nachodzi mi taka właśnie refleksja, taka myśl o tym, czego, czego będę życzył sobie w te święta, czego będę życzył sobie na ten nowy rok. Czy macie tak, czy myślicie o tym, czego sobie życzycie, właśnie e, chcecie życzyć w ten czas świąteczny, czego sobie chcecie życzyć e, w tym czasie Nowego Roku? Czy macie już jakieś życzenia dla siebie samych? Dzień dobry, Piotrze. Dzień dobry. Ja dla siebie już mam takie życzenia, tak myślę. Zastanawiałem się właśnie nad tym, czego bym sobie chciał życzyć. I jest, wiecie, jest mnóstwo rzeczy, które bym chciał. Jest mnóstwo rzeczy takich też jakby, no powiedzmy, fizycznych, materialnych, które bym chciał, które bym pragnął, ale z tego wszystkiego najbardziej chciałbym życzyć sobie tego, żebym umiał wierzyć Bogu, żebym nigdy nie wątpił w to, że Jego dobroć względem mnie jest niezmierzona. Życzę, chciałbym życzyć sobie tego, żebym potrafił i chciał z całego serca przylgnąć do Boga. I właśnie to jakby będzie prowadzić, będzie prowadzić mnie do takiego wzrostu, właśnie do dojrzałości, tak jak Łukasz pisze, do lotu motyla, tak jak, tak jak pisze Zuzia. Każdy z nas, myślę, że ma coś, co chciałby zmienić w życiu, co widzi w sobie jakby taką drzazgą, belką w, w oku. Tak jak, tak jak Pan Jezus widział, e, powiedział, że wypominasz bratu swojemu drzazgę w oku, a u siebie, u siebie nie widzisz belki. I właśnie myślę, że dla mnie to jest taka belka, że mi jest ciężko, ciężko uwierzyć, nie? Ciężko zawierzyć, ciężko zaufać. I tego bym sobie chciał życzyć. Jeżeli kto, ktokolwiek z was ma problem z tym samym, to już dzisiaj <laughs> składam ci życzenia, żebyś potrafił uwierzyć Bogu, zawierzyć Jemu, poddać się Jego działaniu, poddać się temu, co ma dla ciebie w twoim życiu.
Kasia pisze, że zacina bardzo. Czy komu, komuś jeszcze zacina? Także takie mam refleksje na dzisiejszy dzień, na, na ten czas przedświąteczny. I jeżeli jeszcze ktokolwiek z was nie, nie miał takiego zastanowienia, zastanowienia nad tym, czego sobie będzie życzył, czego sobie chce życzyć, to, to właśnie zachęcam cię, nie? Zachęcam cię, żeby jeszcze właśnie w ostatnich tych dniach Adwentu zastanowić się nad tym, co, czego ja tak naprawdę w życiu potrzebuję. Nie z rzeczy materialnych, nie z rzeczy takich, takich fizycznych, chociaż one też są ważne, bardzo ważne. Ale z takich właśnie rzeczy, co bym, czego bym sobie życzył, żeby się we mnie zmieniło, żeby we mnie urosło, żeby we mnie się urodziło. I chcę prosić właśnie Ducha Świętego o to dla siebie i dla was wszystkich, dla nas wszystkich, żeby każdego dnia odradzał to, te życzenia w nas, w nas samych. Żeby każdego dnia jakby dawał nam, nie jakby, żeby fizycznie, żeby, żeby realnie dawał nam siłę do tego, żebyśmy, żebyśmy podążali właśnie za Bogiem, za tym, za tym pragnieniem, które często w nas jest gdzieś głęboko zakopane w sercu, które zagłusza jakby życie codzienne, za, nasze zabieganie, nasz pośpiech we wszystkim, tak? Nasze takie, mogę powiedzieć, zafiksowanie na różnych punktach w swoim życiu, tak? Czy to na pracy, czy to na, na domu, na, na porządkach, na, na, na czymkolwiek tam można sobie wymyśleć. Paweł pisze, że chce wyzbyć się małpiego rozumu raz na zawsze. Tego też tobie, nie <laughs> tego, tego sobie tobie życzę. Jak sobie tego życzysz, ja tobie tego życzę, sobie również. E, przyjdź Duchu Święty i ogarnij te nasze pragnienia. Wzbudź te życzenia, spraw, żeby te wszystkie życzenia, które mamy w sobie względem siebie, własnego rozwoju, własnego wzrostu, żeby one jakby stały się realne, żeby stały się rzeczywistością w naszym życiu. Żeby żeby stały się jakby takim motorem napędowym naszego życia. Kasia pisze, że życzy sobie spontaniczności i więcej radości. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu radości i wypełnij nasze życie właśnie tą radością, tą spontanicznością, tym, żebyśmy, żebyśmy czuli, że żyjemy. Żebyśmy czuli, że żyjemy, że żyjemy w pełni, że żyjemy z Bogiem, że żyjemy zgodnie z tym, czego sobie życzymy. Amen. Amen. Wszystkim tym, z którymi nie, z którymi nie będę się widział przed świętami, życzę tego, żeby wasze życzenia względem siebie się spełniły. Życzę wam dobrego dnia, dnia przepełnionego właśnie Duchem Świętym, przepełnionego Bożymi myślami, nie tylko skupio, skupio, skupionymi na, na przygotowaniach, na tym, co się będzie działo, na tym, ile jeszcze do zrobienia. Chociaż wiem, że to jest, że to jest trudne, wiem, że to jest bardzo absorbujące, ale właśnie niech Duch Boży wypełnia nas, nasze domy, nasze, niech wypełnia atmosferę właśnie, w której się, w której się poruszamy, w naszych domach, w naszych, w naszych otoczeniach, w naszych pracach, kto jeszcze dzisiaj pracuje. Niech przychodzi Duch Boży i niech Chrystus na nowo naradza się w naszych sercach. Amen. Dziękuję wam za to spotkanie i do zobaczenia. Pa, pa. Trzymajcie się.